Dobrze mnie słyszycie?
Tak, słuchamy.
Tak, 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 tak.
O, dobra. Od pierwszego sierpnia tego roku, czyli dwudziestego pierwszego, wchodzą nowe dowody osobiste z pełną metryką linii papilarnych.
Mhm.
E, czyli każda osoba, która będzie wymieniała dowód osobisty od pierwszego sierpnia, będzie musiała złożyć w urzędzie odciski linii papilarnych swoich obu rąk. Minimum muszą być dwa palce z każdej ręki. Jest to rozporządzenie Unii Europejskiej, więc będzie globalna baza wszystkich Europejczyków, Policja i Straż Graniczna. No i wszyscy będziemy figurowali w bazie danej globalnej Unii Europejskiej. Jeżeli nie chcecie, żeby wasze linie papilarne znalazły się oczywiście przez jakiś czas w bazie danych tej europejskiej ogólnej, to wymieńcie dowody wszyscy przed sierpniem. Czyli na przykład w kwietniu albo w maju złóżcie wnioski o nowe dowody osobiste. W tym momencie będziecie mieć, nie będziecie musieli jeszcze składać linii papilarnych.
Mhm.
Oczywiście dowód jest ważny dziesięć lat, więc za dziesięć lat pewnie będzie trzeba e, to zrobić, ale zanim to nastąpi, przez dziesięć lat nie będziecie figurowali przynajmniej w bazie danych ze swoimi odciskami dowodów, z palców.